Witam, witam, z tej strony ZiomalShoot i zapraszam was na taki odcinek y, świąteczny. Dziś nie będzie długo, nie będziemy nic nagrywać, nie będziemy nic robić, po prostu sobie pogadamy. Bijemy troszkę expa, naprawdę to nie będą jakieś wielkie ilości, bo ten odcinek nie ma na celu tutaj y, robić let's playu, tylko po prostu tak sobie pogadać. Okej, na początku chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia, abyśmy, abyście mieli smacznego karpia, żebyście byli zawsze szczęśliwi i y, wszystkie wasze marzenia się spełniały, bo to jest najważniejsze według mnie. I też żebyście posiedzieli z rodziną, bo to, to też jest ważne według mnie. To jest takie no podstawa, no prezenty według mnie są tam na dalszych planach w porównaniu z tym, co powinno się liczyć w ten czas. Ja nagrywam ten film, to jest nie wiem, która może być, no jest godzina jedenasta, pięć po jedenastej. Nagrywam tylko, tylko dlatego, żeby wam sobie powiedzieć, pochwalić się levelem. Nie, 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 robię to po to dlatego, żeby, po to iż ym, życzyć wam, no, tego, co chciałem, żebyście, mówię, zawsze byli szczęśliwi. Dzięki też za wszystkie suby, za wszystkie łapki w górę, komentarze, bo to też wiele znaczy. No mówię, nie mogę nagrywać codziennie, bo nie mam takiej opcji. Nagrywam rzadko. Ale jak już coś, to staram się te materiały kombinować, żeby były ciekawe, no. Wiecie sami, że oj, sami, że Need for Speed wchodzi rzadko, no ale to odcinki teraz mm, będę niestety dzielił na dwie części, bo długo się to przesyła, a w ten sposób mogę, że tak powiem, zaoszczędzić sobie czasu przesyłania. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No to to, że rok się zbliża, no jakby nie patrząc w tym roku dużo mi to dało. Zacząłem, nie wiem, chyba w marcu nagrywać, tak, na starym lapku, wszystko się pozmieniało. W ogóle to taki jest taki świąteczny klimat, w sensie tak ciemno, taka noc świąteczna, przypomina mi się na tych shaderkach. Swoją drogą są, są to shadery, już mówię jakie to są shadery. Kuda Shaders V cztery jeden Ultra. I, I ten odcinek też ma na celu jakby taki charakter, no, w podziękowania za te wszystkie chwile spędzone na moich filmach, za wszystkie obejrzenia. Dosłownie wszystko, co robicie, jest dla mnie bardzo ważne. Okej, skoro rozpoczęliśmy tym miłym akcentem, wypadałoby teraz coś o przyszłości kanału, bo mówię, nie wrzucam często, no ale jednak coś tam, oj nie, lepiej, no wiedziałem. Nie wrzucam często, ale chociaż chciałbym wam to nagrodzić takim przyjemnym odcinkiem. Pochodzimy se może, sprawdzimy oferty, jak to zawsze było. Jak to zawsze miałem, że tak w naturze. No, szukam klejnotu, ale mi chodzi o szmaragd, bo chciałbym sobie włożyć do broni ten szmaragdzik. W ogóle jaki mam tam ekwipunek?
Aha, mam jakieś stali kowalski, troszeczkę ostrzy mrozu. Na jakiegoś bossa by się poszło, szczerze powiem, ale nie wiem na jakiego. Nie mam, nie mam pojęcia. Na jakiegoś bossa bym sobie poszedł zrobić, tak dawno nie robiłem żadnego bossa. Jakie gemy potrzebujemy? Zrobię sobie po prostu jakiś tam starożytnego. Okej, dwa złote gemy. Dobra, może ktoś będzie miał gemy, to kupię od niego, zrobię tego. Rzadko tu jestem, dlatego mówię, że jestem skłonny za te dwa gemy, za te dwa gemy, dwa kafle. Bo z kasą i tak nie mam co robić, wbiłem to tylko na chwilę. Jeśli w ciągu, nie wiem, chwili nikt się odezwie, to po prostu, że tak powiem, zakończy się odcinek gorącymi pozdrowieniami. Od razu mówię, że dzisiaj jeszcze wbiję e, taki odcinek z Need for Speeda. Dobra, nikt się nie zgłasza, to trudno. Trudno, okej, czyli na tle tego księżyca zrobię ładnie kamerkę. Albo wiem, gdzie pójdziemy. Pójdziemy nie na spawn, tylko sobie pójdziemy na... tu gdzie jest tak ładnie, na rynek, znaczy na sklep. Jest bardzo ładnie. Oj, lag, lag. I tam zakończymy odcinek. Dobra. Skoro jesteśmy w tym takim miejscu, którego żeśmy, które nas bardzo ładnie prezentuje się, komponuje. Okej, także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Nie będę tu żebrał łapki, bo taki odcinek to nawet nie wypada żebrać łapki. Więc mówię, dziękuję bardzo, życzę smacznego karpia, spełnienia marzeń, abyście byli wszyscy w zdrowiu. To co? Na razie.